CitizenCon 2025 był wydarzeniem kontrowersyjnym pod względem formatu, ale dostarczył konkretnych informacji o przyszłości uniwersum. Zamiast tradycyjnej dwudniowej konwencji z panelem na żywo, Cloud Imperium Games postawiło na krótki, ponad dwugodzinny stream CitizenCon Direct. Wielu fanów wyraziło rozczarowanie, ponieważ pominięto szczegóły na temat kluczowych systemów takich jak base building, budowanie baz. Mimo to CIG zaprezentowało wizję skalowalnej przyszłości i potwierdziło kluczowe terminy wydań jeszcze w 2025 i 2026 roku. Chris Roberts rozpoczął wydarzenie od podkreślenia stabilności uniwersum. Zdaniem deweloperów kluczowym sukcesem jest server meshing. Technologia ta działa stabilnie od 9 miesięcy, dzięki temu gra obsługuje ponad 700 graczy w jednej wspólnej przestrzeni. Zgodnie z zapowiedziami CIG ujawniło nowy system Nyx. System ten zostanie wydany już w Alpha 4.4, prawdopodobnie w następnym miesiącu. Zdaniem deweloperów będzie udostępniany etapami, tak jak było to na początku Stanton. Przebudowana strefa lądowania powraca, Lewski został rozbudowany, stację otacza pas chmur, lodu i gazu. People's Alliance, nowa frakcja, której krucha demokracja na gruzach przemysłu ma napędzić misje fabularne. Panel Genesis Making a Star System przedstawił przełomową technologię tworzenia planet. Zdaniem deweloperów Genesis buduje światy z fizycznych danych. Obejmuje to geologię, erozję, wilgotność i rozkład materiałów, dzięki czemu góry formują się zgodnie z tektoniką. Jest to kluczowe do tworzenia złożonych planet podobnych do Ziemi, które są celem dla wersji 1.0. Technologia instancjonowania zostanie wprowadzona na początku 2006 roku. Instancje umożliwiają płynne tworzenie scenariuszy w kontrolowanych warunkach. Dotyczy to zarówno PvP, jak i PvE. Według deweloperów instancje są niezbędne do osiągnięcia celów dla pojedynczego gracza. Technologia ta pozwoli na wstawienie dużej liczby graczy w specjalnie przygotowanych scenariusze, jednocześnie nie obciążając całego serwera Persistent Universe. Pierwsze testy odbędą się na Siege of Horizon. Event zostanie zeskalowany dla 15 do 30 graczy. Panel Breaking New Ground zapowiedział głębsze systemy rozgrywki. Nowe misje transportowe połączą trzy systemy: Stanton, Pyro, Nyx. Mają zawierać skryptowane zasadzki piratów. Była mowa też o craftingu. Testy systemu rozpoczną się pod koniec tego roku. System ten ma być pierwszym ogniwem łączącym wszystkie profesje wydobywcze i przemysłowe. Na początku gracze będą używać przenośnego fabrykatora. Wytwarzane przedmioty będą miały lepsze statystyki niż te ze sklepu. Blueprinty są kluczem do tworzenia zaawansowanych przedmiotów. Są to schematy, projekty, będą one zdobywane jako łupy z niebezpiecznych miejsc lub jako nagroda za złożone misje. Końcowa jakość produktu będzie zależeć od składu i czystości materiałów, co ma napędzić wydobycie w systemach takich jak Nyx. Rockcracker. Misja Sandbox trafi we wrześniu 2026 roku. Załoga będzie przywracać stację wydobywczą do rozłupywania gigantycznych asteroid. Celem misji jest dostęp do unikalnych, wartościowych surowców znajdujących się wewnątrz asteroidy. Mechanika misji ma zachęcić do współpracy z organizacjami. Po raz pierwszy w uniwersum oficjalnie pojawią się Wandule, nowa frakcja Intersect Defense Force Solutions będzie wynajmować graczy do walki z inwazją, co zwiastuje nowe misje. Zapowiedziano epicką misję a la Star Wars. Jest to wieloetapowa operacja skoordynowanego ataku zaprojektowana do współpracy dużych grup. Pierwszym etapem będzie walka w przestrzeni. Stacja wroga będzie chroniona potężnym laserem. Z tego też powodu duże okręty nie będą mogły zaangażować się bezpośrednio w walkę. Małe i średnie statki muszą wlecieć do wnętrza stacji, zniszczyć tarcze i przekaźniki. Po wyłączeniu osłon wymagane będzie lądowanie, walka FPS wewnątrz kompleksu i ostateczne zniszczenie reaktora. Dodano trzy nowe statki: Anvil Paladin, wielozadaniowy okręt wsparcia, Gunship nastawiony na wytrzymałość, Esperia Stinger, najnowsza wersja myśliwca Vanduul pochodząca bezpośrednio ze Squadron 42 i Grace Market Shift, tani i ryzykowny statek z rynku wtórnego złożony z różnych części. Zdaniem deweloperów w najbliższej przyszłości duże statki typu Idris i Polaris będą mogły dokonywać tankowania i uzbrojania mniejszych jednostek. Wprowadzenie tej mechaniki ma stanowić znaczący krok w kierunku wspierania dużych okrętów bojowych typu Capital Ship. Podsumowując, CitizenCon 2025 potwierdził kierunek rozwoju Star Citizen. CIG skupi się na technologii Genesis, instancjonowaniu i konkretnych postępach w dodawaniu systemu Craft. Pomimo skróconej formy wydarzenia, co wywołało strasznie mieszane uczucia wśród społeczności, zaprezentowane daty wydania Nyx i testów crafting wydają się być obiecujące. Jak Ty oceniasz tegoroczny CitizenCon? Sekcję komentarzy zostawiam do Waszej dyspozycji. Dziękuję również wszystkim wspierającym ten kanał. Do zobaczenia w uniwersum. Cześć!